Dzień dobry. Witam na pierwszej lekcji związanej z lekturą Stary człowiek i morze Hemingwaya. Jest to lektura uzupełniająca. Wczoraj zapoznaliśmy się z samą treścią utworu. Temat dzisiejszej lekcji: poznajemy historię starego rybaka z opowiadania Hemingwaya. Na temat Ernesta Hemingwaya rozmawialiśmy bardzo dużo, zwłaszcza kiedy omawialiśmy lekturę Stary człowiek przy moście. Tak więc już o samym pisarzu nie będziemy za dużo mówić, poza tym, że warto pamiętać, iż między innymi napisanie tej książki przysłużyło się temu, że Hemingway otrzymał literacką Nagrodę Nobla. Tutaj jeszcze raz zbieramy informacje dotyczące elementów świata przedstawionego, czyli czas akcji to lata 40. XX wieku, miejsce akcji Kuba, Ameryka Środkowa, sam rybak nazywany jest rybakiem z Golfstromu, później będzie wyjaśnienie, co ten Golfstrom znaczy. Bohaterowie to nasz rybak Santiago i chłopiec, który mu towarzyszy, z którym jest zaprzyjaźniony Manolin. I ta informacja, która była podana przed chwilą, a mianowicie w 1953 Nagroda Nobla dla Hemingwaya w dziedzinie literatury w dużej mierze za opowiadanie Stary człowiek i morze. Po otrzymaniu tej Nagrody Nobla wiele zmieniło się w życiu Hemingwaya, bo wiadomo, że taka nagroda to pieniądze i sława. Jeżeli chodzi o przypomnienie samego planu wydarzeń, to co wczoraj było opowiadane, dzisiaj zbieramy to, systematyzujemy tutaj i punkt pierwszy, przyjaźń starego rybaka z chłopcem, później Santiago i prześladujący go pech, wypłynięcie starego w morze, zwycięska walka z Marlinem, porażka rybaka w starciach z rekinami, powrót do domu z ogromnym szkieletem ryby. Można powiedzieć, że w tym zamyka się cała treść naszego opowiadania. A teraz, żeby usystematyzować, przed Wami miejsce akcji Kuba i zaznaczona tam właśnie tym czerwonym punktem Hawana. Tam również przebywał sam Hemingway, stąd te doświadczenia, wiedza i można powiedzieć wydarzenie, które sam opisuje, sam tego doświadczył, ponieważ będąc na połowach ryb właśnie ze swoim przyjacielem, kiedy dopłynęli do brzegu, mieli taką wielką zdobycz, wielkiego marlina w połowie zżartego przez rekiny. A więc to, co opisuje, po części było mu znane z autopsji. Proszę spojrzeć, Kuba to również tam półwysep Floryda. Jest to o tyle ważne, że na następnym slajdzie macie pokazany ten Golfstrom.
Golf Storm, tak jak tutaj jest to zaznaczone, prąd zatokowy właśnie, jest Kuba, jest Dominikana, jest Półwysep Floryda i ten prąd, który wokół tych terenów płynie, nazywany jest Golfstormem. Tak więc nasz bohater jest związany i czasami ta nazwa również pada, dlatego nastąpiło wyjaśnienie. Biorąc pod uwagę sam tytuł utworu, Stary człowiek i morze, sam tytuł pokazuje, że nie tylko będzie to opowieść o starym rybaku, o starym Santiago, ale będzie również partner tego rybaka, a mianowicie morze. Morze zajmowało bardzo istotne miejsce w życiu naszego bohatera i tutaj właśnie fragment z książki, który mówi wyraźnie, że nie jest on tylko dodatkiem do życia starego rybaka. Morze jest równorzędnym partnerem, bo to będzie książka o rybaku i o morzu. Zawsze nazywał w myśli morze La Mar, bo tak nazywają je ludzie po hiszpańsku, gdy je kochają. Czasami ci, co je kochają, mówią o nim złe słowa, ale zawsze tak, jakby chodziło o kobietę. Niektórzy młodzi rybacy, ci, co używali boi jako pływaków do linek i mieli motorówki kupione wtedy, gdy wątroby rekinów przyniosły im dużo pieniędzy, mówili o nim El Mar, co jest rodzaju męskiego. Mówili o nim jak o przeciwniku, bądź miejscu, bądź nawet wrogu. Ale stary zawsze myślał o nim w rodzaju żeńskim, jako o czymś, co udziela albo odmawia wielkich łask. A jeśli robi rzeczy straszne i złe, to dlatego, że nie może inaczej. I macie na potwierdzenie tego, ale stary zawsze myślał o nim w rodzaju żeńskim. Księżyc działa na nią jak na kobietę, myślał. Tak więc dla niego morze jest niezgłębioną tajemnicą, jest czymś, co można kochać, jest dla niego rodzaju żeńskiego, jest tą istotą, której mu brakuje i traktuje jak partnerkę swojego życia. Jeżeli chodzi teraz o samego rybaka, portret rybaka w malarstwie, macie w tej chwili przed sobą, jest Claude Monet, portret rybaka, mamy Van Gogha, portret rybaka. Proszę spojrzeć, jak przedstawiali go malarze. Tutaj mamy kolejne portrety Wyczółkowskiego rybak i Paula Gauguina, również biedny rybak.
Mamy portrety rybaków w malarstwie, a my za chwilę przejdziemy do stworzenia portretu, który powstanie na bazie tekstu literackiego, bo portret starego rybaka to przede wszystkim przedstawienie postaci, wygląd zewnętrzny, cechy charakteru i ocena postaci. Tak wygląda plan typowej charakterystyki, więc myślę, że nie jest to dla Was nic nowego. Przejdziemy teraz do tworzenia tego portretu. Samo przedstawienie postaci, które macie zapisać sobie pod tematem w formie dwóch zdań, bo w przedstawieniu postaci to zawsze z jakiej książki pochodzi dany bohater, kim on w życiu jest, z jakiej miejscowości pochodzi, czy jest osobą samotną, czy ma rodzinę lub jakiegoś przyjaciela. To wszystko powinno znaleźć się w tej pierwszej części charakterystyki, czyli przedstawieniu postaci. Później pojawia się wygląd zewnętrzny. I my, jeżeli chodzi o starego Santiago, wiemy tyle. Stary był suchy i chudy, na karku miał głębokie bruzdy, brunatne plamy po niezłośliwym raku skóry występującym wskutek odblasku słońca na morzach tropikalnych widniały na jego policzkach. Plamy te biegły po obu stronach twarzy, a ręce miał poorane głębokimi szramami od wyciągania linką ciężkich ryb. Ale żadna z tych szram nie była świeża. Były one tak stare jak erozje na bezrybnej pustyni. Wszystko w nim było stare prócz oczu, które miały tę samą barwę co morze i były wesołe i niezłomne. Myślę, że wystarczająco dużo informacji, bo w każdej charakterystyce muszą znaleźć się przynajmniej dwa elementy wyglądu zewnętrznego bohatera. Tak więc wystarczy napisać, że bohater był człowiekiem starym, który miał liczne plamy na skórze w wyniku ciągłego przebywania na słońcu. Dodatkowo jego ręce pokryte były licznymi szramami, a oczy błękitne jak morze. Więc to są informacje wystarczające, aby, można powiedzieć, wygląd zewnętrzny został w charakterystyce zaliczony. No i przechodzimy do cech charakteru. Tutaj prosiłabym, żeby w tym właśnie punkcie trzecim, może niekoniecznie musicie cały ten punkt trzeci przepisywać, ale nazwać cechy charakteru w oparciu o te informacje. Jeżeli od 84 dni nic nie złowił, ale ciągle wypływał i próbował, to jaki był?
Nie bał się sam wypłynąć w morze, mimo że był stary. Kolejna cecha charakteru. Wiedział, jak poradzić sobie z marlinem, co zrobić, by nie stracić ryby. Jeżeli to wszystko wiedział, to był jakim człowiekiem? Miał dużą wiedzę na temat morza i łowienia ryb. Jak ktoś ma wiedzę, to po prostu jest jakiś. Bardzo ciepło zwracał się do morza i stworzeń, które go otaczały na morzu. Skoro potrafił wykazać się takim ciepłem, delikatnością, to jaki był? Mimo że linka wrzynała mu się w ciało, a w ręce miał skurcz, nie puścił ryby. Kolejna cecha charakteru. Gdy zaatakowały go rekiny, nie wpadł w panikę. Dopłynął do brzegu ze szkieletem ryby i poszedł spać. Skoro tak się zachował, to jaką posiadał cechę charakteru? W oparciu o to, można powiedzieć, tworzycie sobie taki zbiór cech charakteru naszego bohatera, które byłyby idealnym podłożem do tego, żeby później rozbudować to wszystko w zdania i w ten sposób stworzyć pełną charakterystykę. No i ostatni etap pracy nad portretem starego rybaka to ocena tej postaci, czyli dla Was, czy jest to bohater pozytywny czy negatywny, czego nas może nauczyć. O tym jeszcze oczywiście będziemy rozmawiać, jak to wygląda, ale już na bazie tej wiedzy, którą macie, na bazie posiadanych informacji, jak oceniacie tę postać, która tak, a nie inaczej zachowała się w swoim życiu w walce z marlinem i z rekinami. Każdy z Was tworzy taki portret starego rybaka, przedstawia postać, wypisuje właśnie ze dwa zdania wyglądu zewnętrznego, później zapisuje jego cechy charakteru i znowu w formie tym razem już takiego pełnego zakończenia ze dwa zdania oceny postaci i zdjęcie z wykonanej pracy przesyłacie do mnie na maila. Jeżeli chodzi o ten punkt trzeci, wystarczy, że wpiszecie te cechy charakteru nazwane w oparciu o informacje o bohaterze. To nie ma być pełny plan charakterystyki, tylko wypisane cechy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na następną lekcję.